Hej, dzisiaj opowiem o przejściu, o procesie inicjacji z bycia dzieckiem do jednostki, indywiduum, wyodrębnionego bytu, który o sobie zaczyna uczyć się samostanowić i odnajduje swoją rolę w szerszym kontekście społecznym, w plemieniu, w społeczności. Mówi się, że w rdzennych kulturach, w pierwotnych plemionach, tych, które były połączone z naturalnymi cyklami, rządziły się naturalnym prawem, były wsłuchane w rytm Matki Ziemi i w harmonijny sposób współpracowały, były częścią jednego organizmu. Więc w pierwotnych kulturach, kiedy są momenty przejścia, na przykład właśnie ze stanu bycia dzieckiem do przyjęcia swojej roli w społeczności, to następuje właśnie proces inicjacji, proces przejścia, który jest namacalny, fizyczny, też w dużej mierze symboliczny. Mówi się, że w kulturze cywilizacji współczesnej ten ryt, ten rytuał jest wyparty, nie ma go. Jednak ja pytam, czy nie dzieje się on w sposób niekontrolowany i czy nie odbywa się on wcześniej niż powinien się zadziać, czyli czy my jesteśmy w dobry sposób chronieni, w dobry sposób utrzymywani w polu matki, w jej pieczy, w jej uważności. Możemy pozostać w rozluźnieniu, wiedzieć, czuć, że to ona wyznacza granice, że to jej uważność nas chroni i wtedy możemy swobodnie pozwolić sobie na eksplorowanie świata w całej jego namacalności poprzez wszystkie nasze zmysły, rozpoznawanie siebie w tym świecie, naszych interakcji, Na naszą naturalną kreatywność, co my możemy wnieść do świata, w jaki sposób na swój jedyny, wyjątkowy i niepowtarzalny sposób możemy go odebrać, przeczytać i wnieść do niego wartość. Czyli jest to taki nasz czas doświadczania, nasz czas eksperymentowania w takiej przestrzeni, która jest chroniona, w której możemy pozwolić sobie być dzieckiem. I w moim odczuciu jest to taka przestrzeń do 6. roku życia i powiedzmy, że od 7 jest ten proces socjalizacji. I na przykład w kulturze słowiańskiej następował wtedy rytuał postrzyżyn, czyli symbolicznego przycięcia włosów i u chłopców i przyjęcia chłopca do społeczności mężczyzn. Czyli chłopiec oddalał się od matki na rzecz uczenia się swojej roli, poznawania, rozpoznawania świata, przyjmowania różnych zadań, no właśnie przez ojca, przez męską społeczność. I wracając właśnie do tej inicjacji z dziecka w jednostkę, indywiduum, samostanowiącą o sobie, chroniącą swoje granice, decydującą, jaką ścieżkę obiorę, kim się stanę. W moim odczuciu ten proces inicjacji we współczesnym świecie często zachodzi zbyt szybko. To znaczy, ponieważ nasze rodziny są często zaburzone od pokoleń. Są to zaburzone wzorce, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie i ta sztafeta idzie już od dawien dawna. Przede wszystkim jest w nim zaburzone poczucie bycia chronionym, poczucie właśnie bycia w pieczy. I ten wzorzec, gdzie mężczyzna chroni, mężczyzna trzyma przestrzeń dla rodziny, dla kobiety. Kobieta może być w rozluźnieniu, kobieta może skupić się na gospodarowaniu, na utrzymywaniu dobrego stanu wewnątrz domu i też na byciu uważnym, byciu obecną dla dziecka.
Natomiast jeśli w jakiś sposób jest to zaburzone, to znaczy na przykład rodzice są neurotyczni i ponieważ nie są nakarmieni miłością i ten głód miłości jest w nich mocny, to często oni nawzajem z pozycji właśnie tych głodnych dzieci wewnętrznych wyszarpują sobie miłość, wyszarpują poprzez przemocowe zachowania, przez skakanie sobie do gardeł. Po prostu chcą ją sobie nawzajem z siebie wyrwać i za wszelką cenę. I wtedy, jeżeli jest konflikt między rodzicami, to ten właśnie porządek, gdzie mężczyzna obejmuje kobietę, a kobieta obejmuje dziecko, jest zaburzony. Dziecko jest zostawione samemu sobie w poczucie winy, że być może to ono niesie odpowiedzialność za kłótnię, za konflikt między swoimi rodzicami. I często właśnie przyjęcie dorosłej postawy, czyli tego, który balansuje emocje zaburzone, rozhulane emocje u rodziców, którzy ich nie kontrolują, nad których te przejmują, nad którymi biorą górę, to one kontrolują ich zachowania, które są irracjonalne, destrukcyjne. Więc to dziecko może przejąć rolę takiego bufora i dziecko też staje do takiej roli, że to ono samo siebie chroni. Chroni siebie przez wycofanie, przez zamknięcie, przez zamrożenie, przez ucieczkę, przez krzyk, przez chęć zwrócenia na siebie uwagi za wszelką cenę. Jednak nie jest to właśnie ten naturalny stan, gdy dziecko może się rozluźnić i może zająć się swoim naturalnym etapem rozwoju, czyli eksploracją świata naokoło i rozpoznawaniem siebie w tym świecie. Tylko ono jest właśnie skupione na stabilizowaniu w jakiś sposób bądź chronieniu się przed w jakiś sposób przemocowymi zachowaniami ze strony dorosłych wobec siebie nawzajem, bądź też dotyka to dziecka.
I idąc dalej, jeżeli takie dzieciństwo nie jest dopełnione, jeżeli nie mieliśmy tej przestrzeni do bycia dzieckiem, do takiego rozpoznania siebie w tym byciu właśnie takim eksplorującym, kreatywnym, samorozpoznającym siebie i świat dzieckiem, to jest w nas właśnie taki aspekt takiego dziecka, które łaknie, żeby ten etap się wypełnił, żeby się dopełnił. I być może tak być, że mimo że nasze ego, nasza tożsamość na zewnątrz jest dorosła, poważna, to szukamy jednak różnych sposobów na to, żeby właśnie poczuć się swobodnie, żeby móc tą zmysłową chęć eksploracji i obecności wypełnić. Czasami w pomylony sposób dzieje się to na przykład w seksualności, która jest taką przestrzenią, w której możemy się otworzyć, pokazać właśnie na poziomie ciała, bo dziecko to ciało. Dziecko to ciało, które chce doświadczać. I wtedy, ponieważ nie jest to ta przestrzeń, która jest zgodna z byciem dzieckiem, ponieważ w przestrzeni seksualności możemy oczywiście wrócić do niewinności, swobody dziecka, jednak nasza obecność w relacji jest z poziomu osoby dorosłej, czyli takiej, która bierze za tą relację odpowiedzialność. Więc wchodzenie w relację z poziomu dziecka jest po prostu nieodpowiedzialnością i często wyrządza krzywdę i samemu sobie, i tej drugiej stronie. Drugi etap, kiedy dziecko może być ograniczane, kiedy pewien etap może w nas się nie dopełnić, ponieważ jesteśmy zarzucani zewnętrznymi wzorcami, jesteśmy formatowani. Mam tu na myśli szkołę, mam tu na myśli wprowadzenie w system, jednak wprowadzenie w system w taki sposób, który jest dla nas, dla naszej natury, dla naszej kreatywności, dla naszej indywidualności w jakiś sposób przemocowy. To znaczy nasze potrzeby, nasze preferencje nie są widziane, rozpoznane, brane pod uwagę.
Trudno jest o to, jeśli jesteśmy wrzucani w system, gdzie jeden nauczyciel obejmuje wielu uczniów. Jest to po prostu niemożliwe. Jest to taki mrówczy system, który właśnie tresuje, dyscyplinuje, narzuca zewnętrzny sposób poruszania się, zewnętrzny sposób działania i jedyne wspólne dla wszystkich ścieżki poruszania się i właśnie sposoby działania. Czyli nasza indywidualność jest w jakimś stopniu zrównywana w jedno, bądź w niewielki zakres możliwości wyboru. I też, jeżeli do tej pory byliśmy dziećmi, które eksplorowały w taki sposób zmysłowy, namacalny rzeczywistość, to w moim odczuciu dobrze by było nadal pozostać w nurcie takich pytań otwartych i szukania odpowiedzi na swój sposób. Natomiast te odpowiedzi, które są narzucane, gotowe i wprowadzają do takiej rzeczywistości uzgodnionej, czyli ja przestaję namacalnie rozpoznawać rzeczywistość, być z nią w takim właśnie kontakcie namacalnym poprzez działanie, poprzez ciało, tylko dostaję i mam to wziąć na wiarę odpowiedzi do głowy, to ja wchodzę w rzeczywistość uzgodnioną, a jestem odcięta od rzeczywistości, od tego namacalnego świata. Czyli tak naprawdę tracę kontakt ze sobą, ze swoją możliwością oceny, osądu, tylko muszę zdać się na odpowiedzi, które przychodzą z zewnątrz. Ja tego nie sprawdzam sam, sama, poprzez własne zmysły. I święte dzieci w nas też wzbudzają pewien element zagrożenia, ponieważ zadają pytania, podważają, a przede wszystkim widzą rzeczywistość taką, jaką ona jest. I czują to, co czują, wypowiadają swoją prawdę głośno i w ten sposób zaburzają iluzję uzgodnionej rzeczywistości, która w dużej mierze jest oparta właśnie na iluzji.
I w naszym byciu dorosłym oczywiście, jeżeli my budzimy się, więc wybudzamy się z rzeczywistości uzgodnionej, widzimy, że jest to iluzja, to dobrze jest nie zatrzymywać się na krytyce, tylko wziąć odpowiedzialność za swoje wewnętrzne dzieci i samemu prowadzić je taką drogą, której one być może do tej pory nie mogły przejść. Czyli dawać im chronioną przestrzeń po to, żeby mogły same na własną rękę, i ręka jest tutaj ważna, ponieważ właśnie chodzi o namacalność, żeby mogły eksplorować rzeczywistość, żeby mogły sprawdzać, co jest dla nich dobre. Właśnie pies wyrwał mój telefon ze statywu, więc jeżeli nasze dzieci eksplorują rzeczywistość, pozwalamy im, dajemy im na to przestrzeń, to oczywiście to my je chronimy. I to my, tak jak dobry rodzic, wyznaczamy taką przestrzeń, takie granice, w której te dzieci nie nabroją ani samemu sobie, ani światu dookoła. To my jesteśmy odpowiedzialni za to nasze wewnętrzne dziecko, któremu dajemy właśnie przestrzeń po to, żeby ono mogło samo na własną rękę rozpoznać siebie i swoją obecność w świecie. Ja nazywam się Karolina Górecka i pracuję z zapisem emocjonalnym w ciele. W dużym stopniu właśnie zajmuję się pracą z wewnętrznym dzieckiem. Jeśli twoje wewnętrzne dziecko domaga się twojej uwagi i woła o to, żeby właśnie wejść z nim w bliską relację, to zapraszam Cię do takich sesji, w których ja z pozycji czułego, uważnego obserwatora wspieram Cię w Twoim procesie uzdrawiania relacji z Twoim wewnętrznym dzieckiem. I moja strona na Facebooku nazywa się Łagodna Zmiana poprzez Ciało. Zapraszam Cię do sesji online, ale również do spotkań bezpośrednich w Krakowie, gdzie pracuję też z uzdrawiającym dotykiem i elementami bodyworkingu, masażu, w których pomagam Ci uwalniać Twoje emocje, które właśnie są zapisane na poziomie napięć w Twoim ciele. Kontakt do mnie 601 172 314 albo pełnia zmysłów, polskie znaki, @gmail.com. Dobrego dnia i dobrej zabawy z Twoim wewnętrznym dzieckiem. Odpowiedzialnie. Hej!